Cześć, cześć, z tej strony Alona i praca naszej mistrzyni Jeleny. Zaraz szczegółowo opowiem, co się u nas wydarzyło. Oczywiście sytuacja jest dość skomplikowana. Nie polecam się za to zabierać, jeśli nie masz pewności, że poradzisz sobie z takim problemem. I jeszcze raz powtarzam, to wideo nie jest materiałem szkoleniowym, a jedynie pokazem naszej pracy w salonie. A więc zgłosiła się do nas uczennica. Zgłosiła się do nas siódmego kwietnia, a cały proces, który zobaczycie, zajął nam czas od siódmego do dwudziestego czwartego kwietnia. Bardzo szczegółowo na temat kąpieli hipertonicznych i innych ciekawych rzeczy napiszę w opisie. A tutaj chcę opowiedzieć historię tej dziewczyny. Uczy się w szkole i już raz miała doświadczenie z chirurgiem. Pewnego razu chirurg usunął jej wrastającą część paznokcia na drugiej nodze, co nie pozostawiło miłych wspomnień. Zostawiła nam nawet bardzo długą opinię, w której napisała, że chirurg robił wszystko bardzo brutalnie i boleśnie oraz zrobił zastrzyk prosto w ropę. No, wyobraźcie sobie, dziecko powiedzmy nastolatka, któremu po prostu wbijają zastrzyk w żywe mięso, które ma znieczulić. Ona oczywiście już tam właściwie nic nie czuła. Po tym już niczego więcej nie potrzebowała. Jakie tam znieczulenie, jak to się mówi. Ogólnie pozostały jej nieprzyjemne odczucia. Oczywiście, nie było tam takiego stanu zapalnego, jak tutaj na naszym nagraniu, ale mimo wszystko sytuacja jakoś się tam w miarę rozwiązała ostatecznie. Ale wrażenia nie są najlepsze. No i wszyscy wiemy, jakie potrafią być paznokcie po chirurgicznym usunięciu. Czasem mam takie nagranie. Zostawię link. Zdarza się, że wyrastają dwa lub trzy paznokcie w różne strony. Nie ma tu nic przyjemnego. A dziewczynka zgłosiła się z powodu stanu zapalnego. To znaczy, nie da się chodzić. Nic nie da się robić, zdecydowaliśmy się ją przyjąć. Lena przyjęła ją po raz pierwszy siódmego kwietnia i miała silny stan zapalny w okolicy bocznego wałka. To bardzo dobrze widać na nagraniu. To znaczy, były tam jakieś ropne wydzieliny, a także zmiana, którą między sobą nazywamy ziarniniakiem. To coś jak guz, lecz nie jest to nowotwór złośliwy ani łagodny. To znaczy tak właśnie zachowuje się organizm w takich sytuacjach, kiedy występuje silny stan zapalny. Potem wszystko zniknie i po granulomie nie zostanie ślad. Będzie dobrze. Początkowo nakładała maść Lewomikol, a potem zrozumiałyśmy, że organizm już się do tej maści przyzwyczaił. Ciąg dalszy nastąpi. Zrobiłyśmy płukanie i oczyszczenie. Poleciłyśmy maść, którą sama nakładała. Tam bandaż, kąpiele hipertoniczne. Ten przepis na pewno napiszę bezpośrednio pod filmem. I w końcu zrozumiałyśmy, że już Lewomikol i Lewosin nie działają. Dlatego został przepisany betadyn.
Dziewczyna, która przyszła sama, okazała się bardzo odpowiedzialna, ale po doświadczeniach u chirurga uznała, że to już wystarczy. Zobaczcie, jaki to był kawałek, prawda? Teraz podejdzie do sprawy bardzo, bardzo poważnie i będzie wykonywać wszystkie zalecenia. Dlatego kąpiele, bandaż, betadyna, wszystko było wykonywane dokładnie tak, jak trzeba. A potem zobaczycie rezultat. Po tym, jak wysuszyła swoją ranę, czyli po tym, jak usunęliśmy ten kawałek paznokcia, będzie to wyglądało już zupełnie inaczej, ale to będzie trochę później. I co chcę powiedzieć? Bez wątpienia jest mi nieskończenie przykro, że tak się stało z chirurgiem, że taki się trafił. Nie boję się tego słowa, misznik, bo wiesz, wstrzyknięcie środka przeciwbólowego w otwartą ranę przestraszonej dziewczynce bez wyjaśnienia nie jest właściwe. Moim zdaniem trzeba być delikatniejszym. Rozumiem też chirurgów, bo mają w tej sytuacji zupełnie inne problemy. Dla nich nasza sprawa z paznokciami to całe zamieszanie nie znaczy absolutnie nic. Przy okazji przepłukujemy perkusję, rozdzielając tkanki. I tak, tutaj jest dużo czerwonej substancji, której nie będę nazywać na głos. Tak na wszelki wypadek, żeby nasz kochany przyjaciel YouTube się na nas nie obraził. No i chirurdzy niestety czasami podchodzą do tego niezbyt poważnie, bo dla nich w ogóle. W ogóle diagnoza wrastającego paznokcia jest uznawana za usuniętą. Gdy tylko wytną i odetną fragment do strefy wzrostu. Wydaje się, że problem minął, więc nie zastanawiają się, czemu paznokieć zaczął wrastać. A jak do tego doszło? Tak. A co zrobić, żeby następnym razem do tego nie doszło? Nie, raczej nie. Trzeba być uważniejszym, ale rozumiem ich, bo to może nie być ich specjalność. I tak naprawdę tą wydawałoby się bezużyteczną rzeczą, którą wielu uważa za niepotrzebną, zajmujemy się tylko my. Tak, mistrzynie pedikur, podolożki, mistrzynie z podologicznym ukierunkowaniem i tak dalej. Ale jest jeszcze bardzo ważny moment. Właśnie, swoją drogą, teraz widać to właśnie zgrubienie, tę czerwoną galaretowatą grudkę. To jest ta tak zwana ziarniniak. I właśnie, co chciałam powiedzieć na temat narzędzi. Tak, błagam was, jeśli jednak znaleźliście w sobie siłę albo przeszliście kursy i dokładnie wiecie, jak to zrobić, proszę, róbcie to bardzo ostrożnie. Tutaj bardzo ważna jest dezynfekcja narzędzi. Wszystko odbywa się tutaj na otwartym mięsie, to działanie ma miejsce i jest dużo czerwonej substancji. Ta odpowiedzialność spoczywa całkowicie na was, czyli każdy mistrz powinien za to odpowiadać i o tym myśleć. Bo jeśli, nie daj Boże, coś się stanie, to wy będziecie musieli z tym żyć. Może niedługo, oczywiście tak, może od razu was złapią.
Takie przypadki się zdarzały. Wszyscy zapewne pamiętają Jelenę Dzyk. Bawiło mnie to, gdy na początku zaczęłam wrzucać wszystko, co się działo. Zaczęli do mnie pisać, że niby powtarzam za Jeleną Dzyk? Mówię, nie powtarzamy po Jelenie Dzyk, robimy coś innego. Dzyk na chwilkę całkowicie usuwała paznokcie, czyli cała płytka paznokcia była usuwana. Wycinała, nie wiem, jak je wydłubywała, wyrywała, tak, że palce zostawały bez paznokci. W jej głowie to było rozwiązanie. Zostawmy ją, mówią, już ją dopadli i zrobili co trzeba. Moim zdaniem jej filmy nadal pojawiają się na YouTube. Czy ktoś wie, jak ta sytuacja się zakończyła? Dzyk, napiszcie proszę w komentarzach. Chętnie poczytam, ale niestety nie mam czasu, żeby to wszystko oglądać. Dlatego, jeśli podacie dodatkowe informacje, będę Wam bardzo wdzięczna. A tymczasem kończymy już naszą pierwszą procedurę. Wszystko, co mogłyśmy, odłączyłyśmy, przepłukałyśmy i wyjęłyśmy. Już po pierwszym razie klientka odczuwa znaczną ulgę, to znaczy już nie boli tak bardzo, a stan zapalny zacznie ustępować. Oczywiście pod warunkiem, że będzie stosować się do wszystkich zaleceń, a ona na pewno je stosuje, ponieważ dwudziestego czwartego kwietnia wszystko było już zupełnie, zupełnie inaczej. I oto jej kolejna wizyta. Chciałabym zauważyć, że oczywiście cały czas prosimy klientów o fotorelacje, czyli przesyłają nam zdjęcia i opowiadają o swoim stanie. To znaczy, jeśli nagle coś gdzieś jest nie tak, to od razu ich wzywamy, zapraszamy na zabieg, żeby nie było żadnych nieprzyjemnych konsekwencji. I tutaj widzicie tamponadę. Dziewczyna przyszła już ze swoją własną tamponadą, którą sama sobie założyła. Widzicie, jaki poziom odpowiedzialności? Osoba podeszła do tego poważnie, zrozumiała, jak to wszystko założyć i przyniosła nam. To jest naprawdę urocze. Już widać, że stan zapalny nie jest tak silny. Trochę jeszcze zostało, ale w porównaniu z pierwszym razem jest to już wspaniale. I nie przyspieszamy pracy, ponieważ chcę pokazać, że wszystko to robi się bardzo ostrożnie i bardzo, bardzo delikatnie. Oczywiście najmniej chcemy, żeby klientce było boleśnie lub gdziekolwiek nieprzyjemnie. Zwróćcie uwagę, że granuloma, można powiedzieć, ustępuje. Już wszystko jest naprawdę bardzo dobrze. I dalej już tak będzie. Zostanie przepisany fukorcyn, czyli fukorcyn to taki preparat, który będzie wysuszał. Szczegółową instrukcję również zostawię pod filmem. Fukorcyn jest stosowany przez klientów samodzielnie w domu. Na tamponadę będzie kapać taka bardzo, bardzo różowa ciecz. Myślę, że już kilka razy widziałyście u mnie filmiki, gdzie paznokcie mają różowawy odcień albo skóra po bokach. To ten sam fukorcyn, którego używacie do kąpieli. Czasem robicie to samodzielnie, bez naszych zaleceń. To może nie być właściwe, Bo fukorcyn stosuje się dopiero po ustąpieniu stanu zapalnego i braku wrastających części. Teraz po prostu będziemy osuszać i łagodzić wszystkie te tkanki wokół, a potem czeka nas już system korekcyjny i wszystkie trzydzieści trzy przyjemności. A jeśli chodzi o A K S, to tak naprawdę zobaczymy, bo najpierw trzeba wyprowadzić te kąty, poczekać na całkowite zagojenie i wtedy będziemy obserwować. Może tam wszystko jest w porządku? Wystarczy dobrze dobrać buty i skarpetki, a wszyscy będą szczęśliwi. No, na razie tak to wygląda. I to już jej kolejna wizyta, już trzecia. Właśnie widzimy pozostałości tego właśnie fukorcyny. Zwróćcie uwagę na wgłębienie na dużym palcu. I myślę, że to mówi nam albo o nieodpowiednich skarpetkach, albo o obuwiu. Bo oczywiście, tak nie powinno być. Widzicie, te różowe zatoczki to właśnie on, ten sam fukorcyn. Ale trzeba powiedzieć, że świetnie sobie poradziła. Wygląda po prostu wspaniale. Tendencja jest zachwycająca. Spójrzcie na boczny wałek. Tam, gdzie była ta straszna rzecz, teraz praktycznie nic już nie zostało. Już wszystko wygląda całkiem przyzwoicie. Ponownie wyjmujemy tamponadę, lecz paznokieć nadal się podkręca i wrasta w wałek. Dlatego najprawdopodobniej czeka nas system korekcyjny. Ale to już zupełnie inna historia. To będzie coś naprawdę, naprawdę mocnego. Osobno. Oczywiście, przy takim stanie paznokci, a właściwie wałków i wrastających paznokci. Nie wykonujemy pedikurów estetycznych. Nie piłujemy, nie obcinamy, ani nie usuwamy skórek. To w ogóle sprawa drugorzędna. Estetyka w takich momentach schodzi na dalszy plan. W każdym razie wszystko u nas będzie dobrze. Wkrótce wrzucimy ciąg dalszy tej historii. Lena odcina kolejny kawałek. Chyba was poproszę. Bardzo by mnie ciekawiło posłuchać o waszych doświadczeniach z chirurgami, a właściwie poczytać od was, jakie mieliście sytuacje. Ktoś miał nieudane usunięcie? Jeszcze raz powtarzam, link do filmu po usunięciu przez chirurga też zostawię. Mamy takie nagranie. A wam wszystkim bardzo dziękuję za obejrzenie. I nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i koniecznie napiszcie swoje komentarze na temat usuwania.